Ujrzałam mamę, miała różową, starożytną sukienkę, szeroki biały płaszcz z podwójnymi brzegami, na głowie miała delikatny biały welon, koronę królowej i dwanaście gwiazd dookoła. Mama miała bose stopy, które spoczywały na kuli ziemskiej. Jej ramiona były półotwarte. W prawej dłoni trzymała berło, a w lewej długą koronkę Różańca Świętego, zrobioną jakby z kropel lodu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drogie dzieci moje, dziękuję wam, że pospieszyliście na to moje wezwanie. Dzieci moje, nie szukajcie pokoju w próżności tego świata, nie podążajcie za fałszywymi pięknościami, nie folgujcie sobie na błędnych drogach. Jedyną prawdziwą drogą jest mój umiłowany Jezus. Jedynie w Nim jest prawdziwy pokój. Dzieci moje, spieszcie do kościoła. Tam mój Syn jest żywy i prawdziwy, tam was oczekuje. Podarujcie Mu swoje serce, a On napełni was wszelką łaską i błogosławieństwem. Pomoże wam nieść ciężary waszego życia. Powierzcie się Jemu. Dzieci moje, kocham was i zawsze jestem przy was. Nie lękajcie się, dzieci moje. Kocham was. Daję wam teraz moje święte błogosławieństwo. Dziękuję, że pospieszyliście do mnie.